Witajcie, moi drodzy, jestem Blady, witam was w pierwszym odcinku Zagrajmy w Dead Island Riptide. Kontynuujemy. No to w dzisiejszym odcinku na pewno zaczniemy, rozpoczniemy fabułę. Dobra. Mamy postacie te same co w pierwszej części, czyli Logan, Purna, Sian, Tambi i jeszcze John mamy do wyboru. Mamy tak, wiadomo, Logan to jest broń. Mogę importować postać, dobra. Importujemy.
My name's Perna, and I'm going to tell you about the best bloody holiday ever.
Zaczynamy zatem.
I was at the Royal Palms Resort on Banoi, working as a bodyguard for some asshole CEO. I figured once he left the island, I'd have a good week to relax on the beach, enjoy a Mai Tai or two. But no, that wasn't to be. As I woke up one morning to discover that the goddamn zombie apocalypse had arrived. A local lifeguard by the name of Sinamoi saved my life. Soon after that, I discovered I was immune to whatever this plague was. I met a few others who were immune, and somehow we were all elected to save everybody else. There was Sam B, a one-hit wonder hip-hop star from the States, Logan, an ex-football player and full-time douchebag who never missed a chance to hit on me, and Shin Mei, a sweet little hotel clerk who was as brutal with a blade as anyone I had ever seen. Together, we went to Norsby to try to gather more supplies. And from there, things really went to hell. The army tried to contain the infection, but they were bloody useless. Banoi itself was totally isolated. It was pretty clear we were on our own. At this point, we just wanted off that goddamn island, and that's what led us to that maximum security prison. You see, some dickhead colonel by the name of Ryder White lied to get us to track down what he thought was a cure for this zombie plague. Well, that cure ended up turning White into a giant bloody maniac. Luckily, we hooked up with a prisoner who flew us out of there on the colonel's helicopter. We were off that goddamn island at last, and everyone we tried to save back on Banoi, well, they just didn't make it. Except for that little native girl, Nerima. We spotted that naval vessel just in time, as we were just about out of petrol. We couldn't believe how lucky we were to finally find a safe haven.
A zatem Dead Island Riptide. Edycja definitywna oczywiście, jak widzicie.
Okej.
Get your hands off me!
What the hell?
What is going on here?
Get off me!
Get it off me! Get it off!
What's with the cuffs?
Sorry, but I can't take any chances. My orders are to take you into custody and transport you to a secure quarantine area.
And who the hell are you?
Lieutenant Colonel Samuel Hardy. Don't resist and you'll be fine. We just need to be sure you don't pose a threat.
Man, we no threat. The threat's on Banoi. You have any idea what's happening back there?
We have an idea. We're hoping you can help us fill in the details. Especially her.
You keep the hell away from her.
Frank Serpo. I should have guessed. Are you the one in charge of this clusterfuck? Watch yourself with this guy. This freak would sell out his own mother. If he had one.
Take the immune down to the lab. The two others will come with me.
Lab?
Hey, do we look like goddamn guinea pigs to you?
I'm a citizen of the USA, man. I got motherfucking rights.
Back off, Serpo. Just stay out of it.
What the fuck, man?
Don't do that again. One less immune won't make any difference. Now take him to the lab.
You may have command over Pell and I, but on this ship, I'm in charge and I have my orders.
Your orders are to follow my orders, Colonel. Would you like me to call your superiors?
Somebody tell me what the fuck is going on here.
No dobra. Zatem zostali aresztowani.
They are dying all over, Serpo. I've already administered 3 doses.
So how much longer? You said we'd have results by now.
Sir, this is uncharted territory. We'll need another day at least.
Just be careful. We don't want them dying on us.
What about the native woman, Yerema?
That's a more complicated case. She's being taken to another location.
Don't worry. I'm keeping a close eye.
Oh, God. Oh, my head.
Oh, what the hell happened? Motherfuckers drugged us.
Who are you?
Hey, we're talking to you.
I'm nobody, really.
You've been bitten. How long has it been?
Long enough. I guess it doesn't affect me.
So you immune too?
So it seems.
What? They plant you here to spy on us?
<laughs> Right, that's why I'm beat to shit like this. It's all part of my cover.
So, they tested you too?
Yeah. I'm guessing they're trying to figure out why we're all immune to this.
How'd you get here?
I was a soldier before the shit hit the fan. Part of a huge humanitarian search and rescue operation. And then that civilian arrived.
Serpo.
Right. Suddenly, the military was no longer in charge and the rescue operation was called off.
So what are they up to?
All I know is there's a naval blockade around the entire archipelago. No one's allowed in or out. Whatever the fuck is going on, there's nothing to do with humanitarian efforts. That's pretty clear.
Christ, I'm still woozy from these bloody drugs.
Oh, God, my head. Where are the others? They must have taken them when I was unconscious.
Zatem co, w końcu przejmujemy chyba, tak.
How long are they going to keep us?
This is Colonel Hardy. The ship's been compromised. If you're down in the hold, I'm opening all the cell doors.
I'd better find a way out of here.
Dobra. <coughs> Zobaczmy, czy... No fajnie. Co to w ogóle jest? Takie dodatkowe umiejętności są, broń ręczna. A to mamy te umiejętności, co mieliśmy je w... No, co miałem je wcześniej, co się... Udało mi się przenieść ten. Co udało mi się przenieść save'a. Dobra, myślę, że teraz to pójdziemy w całość. 35 poziom mam, więc jest ok. A tu jakieś... Okej. Widzę, że tu jakieś dodatkowe umiejętności są. Szarża jakaś.
Where is everyone?
No spoko. Storm, wydostań się z celi. Dobra. To idziemy zatem.
Dobra.
I need to find a weapon.
Jakąś broń trzeba znaleźć, no dobra. Rozejrzyjmy się. Dobra, zmniejszyłem trochę czułość. Dobra. Idziemy zatem.
There's no one here, Captain. Not anymore.
Okej.
Oh no. That doesn't sound good. The whole ship's...
Coś wybuchło. Dobra.
I need to put out the fire.
Tutaj? Nie, wyżej, dobra. Okej, wchodzimy zatem na górę.
Looks like the walkway's clear.
No i dobra. Dobra, jeszcze sobie zmieniłem tu ustawienia trochę. Okej, dobra. Będzie prościej po prostu jak będę miał E, a F do kopania. Dobra. Idziemy dalej. W sumie wracamy. Dobra, i do góry. To jakieś silniki diesla. Oho, słyszę zombiaki.
Oh no. Infected. I am so sick of this.
Pędacze. Który mają poziom w ogóle? 36. Dobra. Okej. Weźmy ten nóż, mimo że noży nie lubię, to może jakoś... No to jednak jakieś ostrze. Mimo wszystko. Dobra, otwieramy to.
Dobra.
I need to get out of here.
Pałka. Więcej pałek. No dobra. A tu... Dobra. Oj. A i pierwszy zgon. Utracono 21 dolarów, więc to nie jest, nie ma tragedii.
Die, demon!
O, padł. O, proszę, więcej apteczek. Kastet, podziękuję. Albo dobra, wezmę go, najwyżej go sprzedam. Dobra. Tam jakieś tam 3 apteczki mam, więc dobrze. Dobra, padł. Kolejny. Zegarek na rękę. Okej, no niedobrze. Dobra. Zatem toniemy. Okej. O, tasak w końcu. Jakaś porządna broń.
I need to get out of here.
Dobra. Oj. Nie wiem, czy mam z nimi walczyć, czy nie. Tak się właśnie zastanawiam. <coughs> Będą takie krótkie cięcia, bo kaszlę jeszcze.
Thing is almost useless now.
Kuźwa. Dobra. Biegnij.
There's just too much water. The ship's going down. Water everywhere.
Oj. Karamba. No nie. Łom. Na przykład. No nie, znowu?
No to wydaje mi się, że to trzeba tu przebiec i uciec im po prostu. Dobra, jednak trzeba to przytrzymać. Próbuję jakoś zatłuc te zombiaki. No nie. Strasznie to ciężkie.
I did some damage.
Zombiaki mogą się utopić. Dobra. Uleczmy się. A to widzę kolejną apteczkę, całe szczęście. Dobra. Jednak chyba po prostu trzeba je pokonać. Dobra. Okej. Nie, w tę stronę. Słaby klucz nastawny. Dobra. Trzymajmy E. Dobra, udało się przejść. Dobra, wykończenie. Pałka. A, tu jest drabina, dobra, nie zauważyłem.
We're not going to last long in this storm.
Okej, jakiś punkt umiejętności mam. O, proszę, amunicja. Oj. Cóż się dzieje? Jakieś pistolety, obrzyny. Dobra, to sugeruję. Ja sobie muszę wrzucić teraz do... Ile to ma? 700 to ma 1000. Dobra, że wrzucę sobie tutaj...
Tak, ale jeszcze od razu korzystając z okazji. A to chyba po prostu jakby zdobywamy walcząc. Kolejny ten. Dobra. To miałem wydać. Trwałość broni myślę, że dam. Plus 20%. Nie wiem, czemu wcześniej ten tasak mi pokazywał, że jest zepsuty, jak jest dobry. Obciążnik? Tanto. A jakiś nóż. Chyba.
Someone has to take control of the ship. Anyone at the helm before they crash.
Okej. Musimy je za stery, moi drodzy. Że się pozamieniali w zombiaki. Okej. Padła drabina. Okej. Serio? <laughs> Z. Troszkę mam wrażenie, że jest inny jakby środek ciężkości. Inna ciężkość jest postaci i tak dalej. Dlatego tak. No i też jednak mamy mniejszą wytrzymałość niż pod koniec gry, a jednak poziom przeciwników jest ten sam. Dobra. Dobra, padł. A, tu się nie da przejść, dobra. To musimy iść tędy. O, tu zombiaka przygniotło. Co to jest E? Okej. Jakąś pałkę weźmy chociaż. Jak mi się tasak zepsuł. Albo dobra. Może nie będzie potem potrzebny. No nie umiem korzystać z broni palnej.
Dobra, a wróćmy się może do tego, czy to jest pod podkładem? Ten... A, niestety pod pokładem, no dobra. Nie uda mi się teraz naprawić tego, ale dobra. Dobra, ten klucz francuski ma dość mocny atak. <clears throat> Więc
I set you free!
dobra, dobicie. Okej, dobiłem. Dobra, niech się nam zregeneruje wytrzymałość. Dobra. I dobicie. Okej. Coś jeszcze tu nam chce atakować? Tam są chyba nieprzemienieni. A tu jeszcze mamy zombiaka. Okej. Drut kolczasty. No dobra. Chodźmy na górę zatem. Okej.
Serpo, stop! What about them?
They're your problem now!
You can't just leave them here, they're civilians!
If I were you, I'd worry about your own survival, Colonel.
Serpo! You, get up here! Captain, come in!
Your captain is dead, soldier! Oh no! Is that a rock?
We're on a collision course! We have to get to the bridge!
Yeah, we got another problem!
We've got company!
Wybuchający.
Shoot that bloody thing! Open your eyes!
Dostaliśmy... A nie, już myślałem. Dostaliśmy na rękę karabin, dobra.
This one is down!
Over there!
Ale się dzieje akcja.
More of them! Incoming!
Zbir. 36 poziom.
Here they come.
Oj. Amunicja mi się skończyła. Jakiś plan? Bomba ogłuszająca, dobra. <clears throat> Padł. Dobra, król nad królami.
Bloody zombies!
Okej, przeładujmy. Te trzy nam zostały, te zombiaki.
More of them! Incoming!
Padł.
Stay here and lock down this area. Yes, sir! Get your ass to the bridge! We can still save the ship.
O, mam jakiś tasak dobry. Ma z tego noża. Stalowy pręt, zapalniczka. Okej. Mołotowy będzie można robić. Okej. Moi drodzy, ale dalszą część walki na statku zajmie się już w następnym odcinku. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego. Zapraszam was zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Życzę wszystkiego dobrego. Cześć!